Zobaczcie, gdzie jesteśmy. Właśnie tak wygląda od zewnątrz ten klasztor Walsrode. Takie stare budyneczki. Uwielbiam, jak ja uwielbiam takie przestrzenie, piękny ogród z zadbaną trawką. Ale w takim ogrodzie, zobaczcie, zostało umieszczone takie bardzo modernistyczne dzieło. Widzicie? Takie z... Tutaj ja tutaj widzę cały czas jakiś układ różnych dłoni. Widzicie? To są jak gdyby dwa szkła i tutaj pewnie dużą rolę odgrywają te dłonie i układ tych dłoni i kolory. Ale to muszę sobie na spokojnie potem zobaczyć. Tutaj jest taka stara, stary budynek. Uwielbiam. A tutaj jest stary, stara studnia. Napiszcie mi, czy w Polsce też są takie rzeczy, tak wiecie, ogólnie dostępne. W, e, tak w dzień, powiedzmy od godziny dziesiątej, to chyba do osiemnastej są te bramy otwarte i można sobie fajnie zwiedzać takie, wiecie, stare budynki. Nie te takie e, wypasione teraz budynki, klasztory w Polsce, jak na przykład jest w Drohiczynie taki bardzo fajny, Jezus, tak, jakie tam jedzenie było i w ogóle, ale wszystko, wiecie, takie z dzisiejszych czasów. A tutaj zobaczcie, stare budyneczki. Ach, tutaj jest biuro. Ale wiecie, co wam powiem? Że tu brakuje mi jednak, bo jest, jesteśmy w Walsrode, generalnie w takich budynkach zawsze są e, kawiarnie jakieś, także można sobie zajść i wypić kawkę i zjeść jakieś dobre ciasto. Natomiast tutaj tego nie ma, tego mi brakuje tutaj. No, a tam już za brami, za bramą budynku są już, jest już centrum i idziemy znaleźć coś do jedzenia, bo jest strasznie zimno. Jest zimno, normalnie ręce mi marzną, ale pogoda jest przepiękna, słońce daje, że hej. Jest sześć stopni, ale marzną mi ręce, więc taka odczuwalna pogoda jest jak gdyby jeden, jakby w ogóle mroź, mróz był. Teraz zobaczymy, co tutaj.
Walsrode. Tu jesteśmy. Kloster Walsrode. Tu dzisiaj jesteśmy, kochani. Was machen wir jetzt?
Das Essen.
No, gehen wir. A tutaj mamy już centrum. I oczywiście na samym początku mamy Volksbank. A tu mamy budynek V H S. Ci, co mieszkają w Niemczech, wiedzą, co jest, co to jest V H S. Tutaj mamy choineczkę. I tutaj chcę Wam pokazać, das ist Kloster Walsrode, Evangelische Damenstift. Czyli kobiety tu rządzą. No, zakonnice, wiecie, o co chodzi, te zakonnice takie.
Soll ich die Parkscheibe weiterstellen?
Bei uns im Auto?
Ja.
Muss man?
Parkscheibe, soll ich die weiterstellen?
Ja.
Soll ich da hingehen?